Dzień dobry, witajcie w sobotę. Co? Ruszamy ze żniwną epopeją. Ciąg dalszy. Ciągnę właśnie te pszenżyto, które kosiłem w niedzielę późnym wieczorem. To już prawie tydzień minęło. Nic się nie grzeje. Naprawdę nie ma do czego się przyczepić. To, co na wierzchu porosiło deszczykiem, już praktycznie wyparowało. Nawet nie ma co mierzyć z góry, bo tam może być 12, 13. Ale ogólnie ile dam rady ręką grzebnąć, to jest zboże zimne, nie grzeje się. Takie mam rozkminy, czy mi po prostu ten wilgotnościomierz odrobinę nie zawyża. Ale to ustalić mogę tylko jak gdzieś wywiozę na skup sobie porównać. Ogólnie przed południem pojeździłem, pomierzyłem zboża, jaką wilgotność mają. I z kłosa żyto tam po drugiej stronie za rzeką ma około 14, a tutaj pszenżyto dostało jeden duży deszcz więcej niż tam, ma 18, także ciągnę na rozładunek przyczepę. Po drodze zajadę do kombajnisty, bo już z nim wcześniej ustalałem, że dzisiaj jakby się nadawało, to będziemy kosić. Potwierdzę. Jak potwierdzę, to może będziemy właśnie dzisiaj żyto atakować. Zobaczcie, jak się ten gnój osypuje. Jak on się zawieca. To w ogóle nie leci. A idź tak, przegrzane. Czarne zboże. Miało się nadawać do wywalenia. Wołki miały to wpieprzać. Coś ten miernik chyba źle pokazuje. Jak widać, jedna przyczepka rozpakowana. Miałem chęć jechać po drugą, ale późno już jest. Się zrobiła godzina 14. Bo to człowiek latał po tych polach, patrzył wszystkiego, co się da. No i może te żyto się uda. Zobaczymy, jak się pogoda by utrzymała to i nie popadało, to może by i się udało.
Te żyto zwalczyć. Właśnie co do tego czasu, zamiast jechać po kolejną przyczepę, to wezmę się troszkę obrządku zrobię, Betlejemkę ogarnę. Przywiozę im kiszonki, słomy. A jak te koszenie w razie ruszy, to nie będzie czasu, to będzie późny obrządek. To chociaż dobrze, że tyle się uda złapać. I ogólnie nie wiem sam, jak te żyto będzie plonować, w jakim to stopniu, ale tak myślę, że na te trzy przyczepy to powinienem się zmieścić. W razie czego to pierwsze się będzie sypało na pronarkę i już wtedy można będzie wnioskować, ile tego zboża będzie, po tym ile powierzchni na nią uda się złapać i czy wejdzie wszystko, czy nie wejdzie. Także biorę się za obrządeczek poniekąd i czekam na sygnał od kombajnisty. Czy spinać zestaw, bo do tego jeszcze chcę dopiąć tą czerwoną, już jeden zestaw niech leci. W międzyczasie to zaciągnę, przyjadę pustym ciągnikiem, podczepię Golden Locha i Golden Locha podryluję z tym. Albo ciągnik tam zostawię, ja wezmę tylko ktoś po mnie podjedzie, to jeszcze to lepsze będzie, bo jak w razie trzeba będzie pronarkę szybko przytaskać, to odpinam czerwoną i ciągnę. Z drugiej strony też nie jest głupie, jak się... Powiem wam, że tak głupiej pogody na żniwa to ja naprawdę nie pamiętam już od kilku ładnych lat i dzisiaj też tak niby to słoneczko, niby to chmury, gdzieś tam coś tam powieje wiaterek, ale ogólnie powietrze wilgotne i to ujaschnie te zboże, ale no te 14 z haczykiem, 15 do 15 z haczykiem, jak będzie miało te żyto, to naprawdę nie ma co wybrzydzać w tym roku. I tak jak ze mnie się śmieli, że w zeszłą niedzielę tego gnoju nakosiłem, tak teraz z terenu komentarze są, że o, żeby chociaż takie ukosić suche, no. Widzicie, kurde. Głupia sytuacja ogólnie w tym roku i nie ma co tutaj udawać alfy i omegi, tylko co się uda złapać, to jest. Słomy, nie wiem czy mówiłem, bo byłem u słomy. To od dołu jest normalnie gnój tak zmoczona, że Aż słów brak. Trzeba to będzie przerzucać, nie ma rady, bo tak to nie doschnie już. Nawet pleśnieć zaczęło, ale ja bym to pojechał i przerzucał, tak? Te pokosy, ale no dajcie mi pogodę taką stuprocentową, że 2-3 dni nie będzie deszczu. Wtedy ja wiem, że to ma sens, bo jak co z tego, że ja to odwinę, jak za 12 godzin popada deszcz. To jest szkoda czasu, szkoda paliwa i szkoda nerwów na to. Tak mi się osobiście wydaje. Jest godzina 15:20. Kombajnista już mnie dogania, a ja się chwilkę przytrzymałem, żeby wam pokazać kukurydzę. Odmiana Goliat. Patrząc po kolbach, patrząc po grubości łodyg i przede wszystkim po wysokości roślin, śmiem twierdzić, że chyba się spisała ta odmiana. I to jeszcze jest te pole, które siałem przed Wielkanocą. O, tutaj po dwie kolby ma. Nie, nie rzadko. Siałem to przed Wielkanocą, czyli to te pole, które ten mróz przykotłował, majowy, ale naprawdę, naprawdę radzi sobie ta odmiana. No to i jesteśmy, zaczynamy pierwsze pole. Zobaczymy, jak to będzie sypać, bo aż sam jestem ciekaw. Zamknij się, bo żyto tutaj to nie za grube będzie. Może spierniczać. <laughs> Odmiana Igor, żyto hybrydowe. Już widać, że dostojałe. Tylko aby wilgotność tu była dobra. Ale zaraz tą wilgotność sprawdzimy. Pierwsze koty za płoty. Szóstka to żyto, żyto, zgadza się. No, nie jest źle, jak z kombajnu 14,4 to nie ma co narzekać. Próba numer 2.
13%. Ja pierniczę. Jak pieprz. Wygląda na to, że w końcu, kurde, raz suchego na kosze. Gdzie to zapisać? <laughs> Się przyfarciło, ogólnie się przyfarciło, wam powiem. No bo tutaj za rzeką jeden duży deszcz był mniej niż tam u nas i to zadecydowało, kurczę, o wilgotności. I generalnie co? Tam mamy gnój, tutaj mamy suche. Także korzystam z okazji, że kombajn dostępny, zboże gotowe. Trzeba kosić, jak nie popada, to jutro. Trudno, że niedziela, znowu déjà vu. Ale zwijamy w kulki i zobaczymy, jak pszenżyto. Może po południu jeszcze pszenżyto przyatakujemy, jakby nie padało. No zaczyna teraz schnąć. Powiem wam, że teraz zaczyna schnąć, bo słoneczko wyszło, już te chmury się rozeszły i jakoś to tam napawa optymizmem powoli. Wilgotność spoko, plon chyba też się zapowiada spoko, bo tak myślę, że tu z tych niecałych 2 hektarów około 10 ton uleci, no zobaczymy, no. Na razie odpiąłem tamtą czerwoną, tą mi pełną zasypię i lecę na podmiankę coś przyciągnąć następną przyczepę Golden Locha. A w międzyczasie tą się rozładuję. I 6 hektarów powinniśmy zmieścić. Nie ma tu takich jakichś tam potężnych plonów, to nie pszenica na pierwszej, drugiej klasie. Jak na żyto to chyba nie jest źle. Tak mi się. Tutaj to jest kiepski wyjazd z pola, wam powiem, bo robili asfalt, podnieśli tą drogę ze 30 centymetrów. Tu jest tak kurna stromo, że trzeba tym kogutem dobrze się brać, żeby jedną wytargać. A co dopiero mówić z dwoma. No dobra, wyszedł. I rura! Poszli!
Ależ ludzi pogoniłem do żniwowania. Jeden za drugim tu kosi. No. Tak to by siedzieli i czekali, a zobaczyli, że jakiś kombajn pojechał, to już i do koszenia się wzięli. Dobra, pierwsze ustawione na rozładunek, ale teraz nie ma czasu się z tym bawić, to czepiam szybko Golden Locha i pędzę na pole, bo odbiór nie wyrabia. Takie plony w tym roku na tych piachach. Znaczy, przepraszam, egipskie czarnoziemy. Ładniej brzmi. Naprawdę się tu ruszyli z tym koszeniem. Tutaj stanę, żeby było cokolwiek słychać. Jak widać w tle już przyczepa żyta pierwsza jest rozładowywana. Po prostu zaprowadziłem przyczepę, przyjechał po mnie transport, zawinąłem się na gospodarstwo, już tata zaczął rozładunek. W międzyczasie dokończyliśmy obrządek i zaraz lecimy. No plon może szału nie ma, jakiś tam około 4,5 tony z hektara, ale to jest żyto na szóstej klasie, na turbopiachach. Tam tylko plonuję, gdzie jest troszeczkę niżej, troszeczkę lepsza ziemia, gdzie tam piątą klasę znajduję, to tam i żyto sypię. No ale chociaż słomy będzie, tak? Ogólnie teraz temperatura powietrza mocno się podniosła, bo tak cały dzień, można powiedzieć do 15, 14, 15 było tak 23 stopnie. Teraz jest już 27, wiaterek i te zboża wreszcie oddały tą wodę, da się to kosić. Wszyscy w okolicy koszą. Znajomy kosi pszenżyto, wilgotność około 14%. Badał mi obok siebie żyto, tamten pasek co mam, to też dzisiaj wykosimy. Jakby pogoda się utrzymała, to może jutro resztę byśmy dokosili. Także byłbym dobrej myśli. No to mamy to, powiem wam. Kolejny zbiornik pełniutki wysypany. Już jak jechałem, to koguty się świeciły. Taki czubaty wysypany i dużo już więcej na tą przyczepę nie wejdzie.
Przepraszam, ale jest jeszcze jeden mały problemik. Już się robi słoma wilgotna. I abyśmy to dzisiaj zdążyli wymłócić, to by było cacy. A i powiem wam, ta gospodarka to <laughs> nie jest taka prosta sprawa. Ogólnie przyczepa już tylko dopełnić, gdzieś pół zbiorniczka dosypać i resztę na tą czerwoną. I mamy z głowy żniwa. A i tutaj ten galimatias ominąć. Ciach, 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 ciach. I jedziemy w tamten brzeg. Odstawię ciągnik. I kończymy. Dobre w sumie i to, że się udało złapać. Nie ma co narzekać tutaj. Najważniejsze, że te żniwa ruszyły w końcu. I jakieś tam normalne są wyniki. Plon tutaj, powiem wam, no nie zaskoczy. No będzie gdzieś ledwo 4 tony z hektara, ale czego oczekiwać po piasku tutaj 6Z, tak jak mówiłem. To bez sensu, żeby tutaj nie wiadomo ile tutaj liczyć, że się zbierze. No ile tutaj ton mogło być nakoszone? Ojejku. Obecnie 7, no ze 22, 3 tony. No to już koło czwórki będzie, no. Tak koło czwórki, czwórka z groszem, o. Mniej więcej coś takiego po przyczepach licząc. Nic więcej tutaj nie wyczarujemy. No ale dobre to chociaż słomy będzie, o. To jest duży plus, że tej słomy będzie wreszcie.
Takem czuł, że to się w te trzy przyczepy zmieści spokojnie, ale gdzieś tam z tyłu głowy mówię zawsze: rozładuj tą, to będzie bezpieczniej. No i się przydało. Jednak kombajnista ma chęć jechać te ostatnie pole żyta golić, także próbujemy, co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że się uda jeszcze przed rosą to złapać. Jest godzina 20:15. Przed 21 na pewno będziemy na miejscu. No i niestety nie dokończyliśmy tej działki. Rosa siadła, owija się ta słoma, nie idzie to absolutnie, także musimy kończyć. I jutro będziemy kontynuować, o ile nie popada, bo już widziałem błyskawice tu grzmiały, ale może jakoś przejdzie bokiem. Sypać ładnie sypie. Już niedużo zostało, bo dobre pół hektara i by było po goleniu. No ale cóż no. Takie mamy życie, kurczę, niestety. Nie da się, to nie da. W innym zbożu by poszedł, ale w życie długa słoma nie ma opcji. Także kończymy żniwny film. Nie ostatni, nie pierwszy, nie ostatni. I widzimy się w kolejnym dniu i w kolejnym filmie. Także dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.